No witam ponownie. No jedną stronę tylko obrałem, bo ręka mnie zabolała. Nie ma co się spieszyć. I tak wyszło trzysta dziewięćdziesiąt z tych dwóch połówek to tego. Zapisujemy to zaraz. O, nie mam długopisu, ołówkiem muszę. Wczoraj był piętnasty, zero pierwszy. Kurde no. I wczoraj nic. Dzisiaj jest szesnasty, zero pierwszy, jedenasty dzień. Znaczy dwunasty w ogóle, bo trzysta dziewięćdziesiąt. zero, o, trzysta. Potem to poprawię długopisem, ale no, nie ma co się spieszyć, rok jest długi. A połówka też by jeszcze na jutro druga połówka została i wirnik. Co się będę spieszył? Zimno jest, kurde, się przeziębić to jest łatwo. O, o czym dobrze wie Mario. Podwójne zapalenie płuc obustronne. No, także nie chcę. Śniegu nawaliło znowu, kurde. Także jutro weźmiemy się za drugą połówkę, może jeszcze za coś. E, może za wirnik, no to nie wiem, no, to za wszystko zależy od pogody. W każdym razie, o, niech sobie każdy przestudiuje. Ja nie oszukuję. Tu mam z każdego dnia mam oddzielnie położone. Także i tak to muszę potem posegregować, ale na razie mam pojemników, to błyszcząca do błyszczącej i tak dalej. No dobra, to do jutra. Narka.